Nie oddam. Jeszcze jednego?
Zeżarłeś, kurwa. Ale jest, kurwa, jest syf jak chuj.
To ja, ale jak on zje cały i dopije ten sok.
Co myśl... O! Jak tu nakurwia, nie? O!
Kurwa, muszę...
Aż mnie w oczy szczypi, kurwa. O, fu! Tu wszędzie taki jebie, kurwa, że to jest szok.
O kurwa! Jakbyś do dupy wszedł. Gorzej. Ja pierdolę, ja chciałem po papier.
Kurwa, chyba zarzucę sobie mentówkę.
A muszę.
Fu, jebany Matis.
Ale smród, kurwa.
Gdzie o spodnie robocze wycierasz tym nożem?
To nie wycierałem swoje robocze.
Fu. Weź to, kurwa, weź to zabierz, kurwa, gdzieś tu postaw.
O trawę.
Ja nawet tego dotykać nie chcę, kurwa. Czego, bo później ręce jemią tak, że...
Fu. Powiem ci...
Jesteś, kurwa, przechujnie.
O, posły.
<laughs> Jedna.
Malutki jeden. Jeden się cofnął. Pierdolony, ale robi robotę, nie?
Ale
<coughs> Nie, jest okej. Ktoś to musi jeść, nie?
Syf, syf, kurwa, straszny, co?
Ale nie wiem, czy to, kurwa, ludzie płacą tyle pieniędzy za coś, co kurwa jest ohydne w chuj, nie?
<laughs> No. <laughs>
Weź mi to wytłumacz, bo ja tego nie czaję.
Bo to jest oryginalna receptura wikingów w ogóle.
O ja pierdolę, jak oni mieli to na śniadanie jeść, to ja dziękuję, to już wolę głodny chodzić, nie?
<laughs>
<laughs>
Czyli nie smakowało.
Nie, nie, nie.
Nie, nie smakowało.
No, smaku to nie ma. Ale da radę zjeść.
Kurwa, weź to zabierz, kurwa, to postaw, nie? Ja pierdolę.
Może jakiś kot pierdoli, chociaż wątpię.
Jaki kurwa szajs.
Bez, bez, przynajmniej bez ości.
O! Ale kurwa stinks. Ale to jest chuj, bo ja kupiłem filet. Jakbym kupił te oryginały
To to są całe ryby, kości, wszystko, kurwa.
z flakami. To jest kurwa trzy razy tak, nie? To jest...
No, czym ryby za...
Ale żeś to zjadł, kurwa, i przełknął, to ci powiem. Bo ja próbowałem, nie? A ty widziałem tak tę siłę to.
<laughs> Nie, on był dobry, nie ma sma- nie ma smaku.
Chłopie, próbowałem to.
Chyba sobie aż zapalę z tego.
Chodźcie, no, kurwa.
A czy na górze zapalimy?
Nie, nie grzeb, nie grzeb rękoma po kurce, chłopie, bo nie dopierze.
Jak masz łapy, to idź, idź.
Ale nie mam, nie, nie, ja, no ja nożem.
Ale napierdala, kurwa, fuj.
Ej, nie chcę wam nic mówić.
Daniel, twoja zapalniczka?
Ale nie wiem, czy mi trochę napierdala, ale ogólnie to jest tragedia.
Yy, Daniel, twoja zapalniczka?
Kurwa, jak tu jebie, to...
Tak.
Leżała na stole.
Tragedia, ja idę na, na balkon od razu, kurwa, kurwa, mać.
No jebie. Ty jebie w całym domu, śmie drzwi otwarte, zostawili to wszystko do góry poszło.
Fu.
Nie, tu jest okej. Tobie jebie, tobie jest dwa dni jebać jeszcze. Jak, co sądzisz, kurwa, jaka jakość?
Daj no spokój, kurwa.
<laughs> Jest grubo, nie?
No, wiesz, pożygałem się jak skot, kurwa.
A ty czemu filmujesz dalej?
Aha.
Kurwa, ten trochę wielki.
Co?
Jak tu, kurwa, jaki tu jest...
Całą wypłatę mógłbym stracić, za chuja w to nie wejdę w dupę.
Patrz to, opierdala typ. Czekaj.
Ale spierdalaj ode mnie z daleka.
Patrz, opierdala.
Ma.
Patrz, <laughs> czekaj, dawaj, patrz, je, je.
Nie, no ty
Haha, wie normalnie.
Żartowałem. Słony w chuj. No ale jest
nieważne, że
Nie
moc, nie?
słone, ale zapach.
wierzę, <laughs> nie wierzę, kurwa. Dawaj.
Kurwa.
A mogę go na pół ugryźć?
No da, to, to i tak mówię, filet jest.
<laughs> Nie, lepiej już chyba całego.
Fu!
To są filety, nie?
Nie, bez...
Co innego.
Ej, macie papier?
Tak, na górze, dobra.
Po co ci papier?
No, chciałbym się,
Dobra.
Na razie ratujmy się tym, co mamy.
kurde...
Jak tego nie jadłeś, spróbuj to, kurwa.
Aż tak zły nie jest. A gdzie ten? Nie, nie, nie chcesz. Gdzie masz tego śledzia? Daj mi jeszcze, <laughs> daj mi jeszcze jednego.
Co to
Nie, a, a soku nie chcesz?
Ja już tam puszkę zjem, kurwa.
<laughs> Całą puszkę miałeś zjeść.
Chodź, Lesiu tu teraz atakuje.
<laughs> Lesiu, da...
Ale wyłącz film teraz, wyłącz.
Ojebany.
No spróbuj, kurwa,
Czemu śmierdzi, kurwa?
Masz, kurwa, weź ten telefon.
znaczy...
Przestań obrzydzać. <laughs> Duży. <laughs> Mogę mniejszego?
Ale jebie, kurwa mać.
Ojebany, ale... <clears throat> Teraz nie wiem, czy bardziej skóra jebie, czy...
Obojętny, najlepszy na wybie. Filet wam wziąłem.
A, całego wal.
Wziąłem wam filet i tak, kurwa, łagodnie was potraktowałem.
O kurwa, jebane.
Ha, no, hap normalnie.
Dobra.
No próbuj, kurwa.
Dzięki. Nawzajem.
Połykaj!
Nie oddam!
O. Odruch wymiotny, ale jest okej. Chyba zjem jeszcze jednego.
Mówisz?
Nie, on już jednego zjadł, dawaj.
Ale kurwa smród jak tu jebie, kurwa.
No trochę jebie, zesrał się jakiś jebany.
Ja cię pierdolę.
Daj spokój, kurwa, ja to nie wchodzę.
Mocno solone, nie przesadzaj.
Kurwa, całą wypłatę mogę stracić.
Przypadek ewenement, kurwa.
No to chuja śmierdzi.
Nie no, trochę poczułem jak,
Otwierasz czy nie otwierasz,
Nie.
jak, jak, jak otworzyłeś.
kurwa? Weź, Lesiu, zrób to, Lesiu to zrobi.
No ale no nie mam czym. No to otwórz.
Ale to nie jest ta paczka.
To jest filet. Ja kupiłem specjalnie filet, kurwa. Łago...
Nie, filety nie są do...
A, yy, mordo.
Już zjebałeś.
Nie to śmierdzi trochę o, o teraz czuć. Po, po, po górze, dłużej przechodzi.
Dobrze, do, dobrze.
To czuć to ta śmierdzi jakby...
Co?
Pod wiatr, nie?
No.
Znaczy z wiatrem.
O! O, teraz.
Czyli to jest to, czy to nie jest to? <laughs>
Gdzie? Gdzie zjadł?
O, jest!
Kurwa, tym nożem nie ukroję. A czemu wy się krztusicie?
Co? Lewe powietrze złapałem.
Aha, chyba dwa.
Uwaga na palca.
Tym za chuja nie otworzę.
Pokaż.
Przecież dobre są.
<laughs> Ale otwórz i zjedz.
O, to jest kurwa syn.
Ale to...
No ty filmuj tą puchę. Gdzie?
Ale to chuja śmierdzi.
To kurwa odpierdalamy tu.
O tutaj, na tym betonie dawaj.
Dobra.
Nie, no tu.
Tu?
Tu dawaj.
Ja bym chyba... O, zdecydujcie sami.
<laughs> Pierwszy klient i drugi klient.
Nie jewaj, dawaj tu.
Halo, ale ty musisz stać obok niego. Gdzie tak uciekasz?
Daj mi to.
Dawaj tu, próbujemy, najwyżej się pożygam.
Daj telefon.
No to...
Nie, bo wylejesz, kurwa.
Czekaj z bliska.
Okej.
Masz chcesz nóż?
No.
Daj, daj, Przemek. Ja to będę stąd. Daj, daj.
Kurwa. Psykło.
Nie śmierdzi bardzo.
Bardzo.
Dokąd kręci?
Czekaj, czekaj, bo...
Dokąd pędzisz, nasz malutki?
Teraz.
Szukać wódki, szukać wódki.
Oj,